Witam wszystkich bardzo gorąco, ja jestem JokeRq, a to jest kolejny odcinek z FIFA 20 kariery Milanem. Więc tak, w poprzednim odcinku z kimś graliśmy, nie pamiętam z kim. Aktualnie zajmujemy 8. miejsce, do miejsca gwarantujące nam Ligę Europy brakuje nam 12 punktów. No jest to dosyć sporo, zważywszy na to, że do końca sezonu zostało 9 meczów. No, ciężko będzie, postaram się, żeby to miejsce uzyskać, ale jak mówię, będzie ciężko, tym bardziej, że mamy teraz dosyć napięty terminarz. Bo gramy tak, mamy teraz mecze z Lazio, Juventusem i z Napoli, czyli z trzema bardzo silnymi przeciwnikami. Oczywiście postaram się je wszystkie wygrać. Więc tak, więc pierwszy mecz czeka nas z Lazio, więc zapraszam serdecznie na mecz. Ok, zaczynamy mecz Lazio kontra Milan. Gramy na wyjeździe, będzie to ciężkie spotkanie. Miejmy nadzieję, że się uda. Podanie do Ibrahimowicza, uda się, dobrze. Ibrahimowicz, musisz to sam skończyć. Skończ to! Tak jest, prowadzimy 1-0. Przyjmujemy piłkę i może być jakaś kontra, co? Tutaj podanie do Leao. Może to wykorzystać Leao. 2-0. Tu akcja lewym skrzydłem Lazio. Dośrodkowanie, musimy to wybić. I Donnarumma broni tutaj. To było niebezpieczne. Nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. Tutaj jakoś się odbiło, nie wiem. Będzie corner dla Lazio. Trzeba to wybić, oczywiście. Ibrahimowicz, może zejdzie do środka Ibrahimowicz. Jakiś finezyjny strzał by się przydał, ale w obrońcę. Niestety. Też może być jeszcze powtórka. Tutaj odegranie i co? I słupek! Ibrahimowicz, może teraz? 3-0. Koniec pierwszej połowy. Prowadzimy 3-0. Bardzo duży wynik, bardzo duża przewaga. No co, no, raczej jest to mecz wygrany. <clears throat> No, jedynie można się pokusić o więcej bramek, ale też fajnie byłoby nie stracić jakiejś bramki, tak? Leao. Dobra, no i co sobie Leao? Znaczy Ibrahimowicz. Poda do Leao i może być 4-0 i chyba słupek. Tak, słupek. Niestety. Rebić. Będzie sam na sam, musi to wykorzystać. No i nie ma bramki. Koniec meczu, wygrywamy 3-0.
Znaczna moja przewaga w tym meczu, co mogę powiedzieć. Lazio za bardzo miało sytuację, ja miałem dogodne sytuacje, które wykorzystałem. Co prawda tylko w pierwszej połowie, ale jednak. No i co? Zdobywamy 3 punkty. Neles akceptuje kontrakt. To jest ten zawodnik, którego podpisywałem w poprzednim odcinku. Akceptujemy sobie ten transfer. Grzesiek King napisał, żeby sprowadzić Linettego. Powiem wam tak, na razie dodam sobie go do listy życzeń i do obserwowanych Linettego, ale na razie go nie będę nikogo sprowadzał, ponieważ jest paru zawodników w składzie, którzy odchodzą latem, bo im się kończy kontrakt i już podpisali z innymi klubami, więc jeszcze nie wiem do końca, jak ten skład będzie wyglądać w nowym sezonie. Wtedy, gdy zobaczę, jak skład wygląda, podejmę kroki i działania, kogo sprowadzić, bo prawdopodobnie będzie mi też potrzebny środkowy obrońca, nawet dwóch. Więc te Linetty to na razie zostaje jakby jako rezerwa. Zobaczymy w przyszłym sezonie, kogo będzie mi brakować. Jeśli będzie mi te pomocnika brakować, no to sprowadzę Linettego. A jeśli będę miał nadmiar pomocników, no to na razie Linetty będzie jako jakby opcją rezerwową. Rozumiecie? Tymczasem czeka nas mecz z Juventusem na własnym stadionie. Ja ten mecz rozegram. Więc co? Zapraszam na spotkanie. Zaczynamy mecz Milan kontra Piemonte Calcio, nie no, tak naprawdę Juventus. Będzie to trudne na pewno spotkanie. Juventus to wiadomo, jest Juventus, to jest klasa w sobie, sama w sobie, ma świetnych zawodników. Ma Ronaldo, więc dalej nie muszę wymieniać chyba, nie? Leao będzie sam na sam. O Boże, za bardzo piłkę sobie wyciągnął do góry. Znaczy kurwa, co ja pierdolę. Za bardzo sobie piłkę wypuścił. Powiem wam tak, na razie w tym meczu za dużo się nie dzieje. Tu jest więcej walki w środku pola, aniżeli akcji, no i spalony. <clears throat> No taki troszeczkę słaby mecz, powiem wam. Koniec pierwszej połowy. Chyba najnudniejsza połowa jak na razie w tej karierze, powiem wam, bo nie za wiele tu się dzieje. Jak już mówiłem wcześniej, jest tu więcej walki w środku pola, aniżeli sytuacji. No Boże, co to było? Aha. Jak tracić frajerską bramki, poradnik by JokeRq. Może jakieś zmiany zrobimy, bo tutaj 73 minuta i nadal przegrywamy, Bonaventura wejdzie za Paquetę, Rebic za Ibrahimowicza, no i powiedzmy, że Çalhanoğlu za Castillejo. Może oni odmienią losy tego spotkania.
No i będzie chyba 2-0. A jednak nie, ale chyba tak. Koniec meczu, przegrywamy 2-0. No tak, myślę, że zasłużone zwycięstwo Juventusu. Za bardzo nic nie pokazałem w tym meczu. No i co mogę powiedzieć, no przegrałem to przegrałem. Po co drążyć temat, wiadomo. Przejdźmy sobie na trening, może ktoś się rozwinie, może nie. Rozwija się Hernandez, bardzo mnie to cieszy. Pozostała czwórka na pewno też się rozwinie, jestem przekonany. I tak, następny mecz czeka nas z Napoli. Ja ten mecz, ostatni mecz w tym odcinku to właśnie z Napoli. Rozegram ten mecz. Kurde, jak widzicie, mam tutaj ocenę 59, jeśli chodzi o trenerkę tutaj. Może to się skończyć tak, że mnie zwolnią na koniec sezonu, chociaż no nie chciałbym tego. Ale dobra, to żeby polepszyć chociaż tą moją słabą sytuację, to musimy ten mecz wygrać, więc oby tak się stało. Rozpoczynamy spotkanie Napoli kontra Milan. Dzisiaj mierzymy się z zespołem Arkadiusza Milika i Piotra Zielińskiego. Dwóch Polaków, rodaków naszych kochanych. Chociaż dzisiaj życzę im, żeby ten mecz przegrali. Może być Kesse, znaczy Leao, co ja gadam? Leao, tylko to wykorzystaj. Akcja Napoli, tutaj trzeba zatrzymać jego mościa. Donnarumma broni po raz kolejny. W tej karierze uratuje mi dupsko. Paqueta, będzie kontratak teraz. Bardzo dobrze. I Ibra. Ibra do końca sam idziesz. Ibra, jesteś silniejszy, no Manolas. Dobrze, Castillejo. Będzie miał sytuację. Ale może jeszcze coś. A, chyba nie. Dobrze, Kessie, uderz! 1-0. Proszę Państwa, strzela Kessie. Zza pola karnego trzeba podkreślić. Może być kontra Kessie. Będzie druga bramka, czy będzie druga bramka? Nie będzie. Leao, dobre podanie do Leao. Oj, coś tu może jednak się rozegrać. Ech, nie ma bramki po raz kolejny, ale Laxalt jeszcze jest przy piłce. Podanie do Hernandeza, może do środka.
Ej, coś jebło w domu, tak na dole u mnie. Nie wiem, co to było. Sprawdziłem i tam jakby no nikogo nie było. Nic tam nie zauważyłem takiego, a trochę się <laughs> przestraszyłem, powiem wam. Teraz muszę uważać, żeby mnie ktoś z tyłu nie zanurzował. Będę się odwracał co jakiś czas. Być może to jest ostatni odcinek, bo mnie już nie będzie na świecie. Nie no, w sumie jakby ktoś mnie tu zabił, to tego odcinka by nie było. Więc jeśli ten odcinek oglądacie, to znaczy, że przeżyłem. Tutaj będzie Napoli. Kurde, ja tu gadam. Nie wiadomo o czym i tracę bramkę, no. Dobrze, Leao. Musisz to wykorzystać, chłopie. Proszę cię. Tak jest, brawo. Brawo, tak się gra. Tak się powinno strzelać. Prawdopodobnie ostatnia akcja Napoli w tym meczu. Tutaj Kalejon. Dobrze, przejmuje piłkę. Może kontratak jakiś pójdzie, co? Może trzecią bramkę? Niestety nie. Dobrze! Leao! Co tu się stało? 3-1! Tak jest! Guys. Wygrywamy w tym momencie spotkanie z Napoli. Tutaj już nic się nie stanie. 3-1. Zdobywamy bardzo ważne 3 punkty. Szkoda, że z Juventusem nie zdobyliśmy ani jednego punktu. Ale za to mamy 6 z bardzo trudnymi przeciwnikami. Więc można być zadowolonym. Nadal jesteśmy na 8. miejscu w tabeli. Do Romy brakuje nam nadal 12 punktów. No, bardzo ciężko będzie to nadrobić. Tutaj Inter jest widzę pierwszy, Napoli, Juventus jest drugi, Lazio czwarty, Napoli piąte. No, graliśmy z czołówką w tym odcinku i na 9 punktów możliwych zrobiliśmy 6, więc jest to dosyć dobry wynik. Patrząc na to, że mamy skład jaki mamy, tak? No dobra, ale to by było na tyle raczej w tym odcinku. Jeszcze może przejdę na trening. Może ktoś się rozwinie, może nie. Nikt się nie rozwija. Więc tak, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. No i co, trzymajcie się i do następnego. Cześć!